Witam Was z najnowszego sklepu Kubuś w Krakowie. Przed nami premiera najnowszego produktu od firmy ANEX, ich pierwszego w historii krzesełka do karmienia, które nie służy tylko do karmienia. Tak jest, jest to bardzo multifunkcyjne urządzenie. Zobaczcie to razem z nami. Samo krzesełko jest naprawdę bardzo lekkie. W zestawie mamy kilka wkładek z bardzo miękkiego, przyjemnego materiału. Ten materiał wykonany jest z ekoskóry. Jest tak przemyślany, żeby faktycznie łatwo się go zakładało. Zakłada się on na magnesy, także możemy w bardzo prosty, szybki sposób ściągnąć przede wszystkim do czyszczenia ten materiał, a następnie zakładamy klik i gotowe, materiał jest założony. Moi drodzy, i tak prezentuje się krzesełko do karmienia z firmy ANEX. Mamy tutaj dwie pozycje regulacji kąta pochylenia. Mamy również tutaj dwie pozycje tacki. Możemy sobie ją lekko odsunąć lub oczywiście całkowicie zdemontować. I to jest jedna funkcja, czyli klasyczne krzesełko do karmienia. Ale to nie koniec. Mamy tutaj jeszcze taką opcję. Leżaczek. Leżaczek, który może być używany już od pierwszych dni życia, z uwagi na to, że możemy właśnie regulować go tutaj w dwóch poziomach. Do leżaczka w zestawie jeszcze jest coś do zabawy. Tak jest. Bardzo fajny pałączek z dwoma ptaszkami silikonowymi, więc dziecko właśnie może sobie je brać do ręki. Pałąk jest na tyle elastyczny, że właśnie do tego służy. Jako że mamy tutaj silikon, no to właśnie mamy naturalną funkcję też gryzaka. Super dla właśnie maluchów na początek. No i teraz tak, mamy krzesełko do karmienia, mamy leżaczek i pora na coś więcej. Tak, to nie jest produkt, który służy tylko na 2 lata. To jest coś na dłużej. Uwaga, trzecia funkcja. I to jest właśnie taka trzecia funkcja. Co to jest? To nie jest nic innego jak pomocnik kuchenny. Dostawiamy sobie takiego pomocnika kuchennego właśnie do blatu. Dzieciaczek może sobie stanąć właśnie obok blatu kuchennego i nam pomagać. Jak widzicie, produkt jest bardzo wytrzymały. Może również pełnić funkcję na przykład takiego krzesełka, żeby na przykład do jakiejś ławy się dostawić. Także faktycznie produkt ma wiele zastosowań. Krzesełko to składa się całkowicie na płasko w ten sposób i stoi oczywiście samodzielnie. Także naprawdę potrafi zajmować bardzo mało miejsca. Zapraszamy do Kubuś Kraków. Mamy bardzo duży wybór krzesełek do karmienia.